Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym wideo na moim kanale. Dziś dowiesz się, jak dodatkowo zarabiać w czasie inflacji. Aby to zrozumieć, poruszymy kilka ważnych tematów związanych z afiliacją. To dzięki afiliacji najszybciej wygenerujesz ekstra kasę bez inwestycji i bez żadnego doświadczenia. Zaczynamy. Na starcie musisz wiedzieć, kim są wydawca i reklamodawca. Wydawca to jest ta osoba, która promuje produkty innych firm przez neta. Używa do tego specjalnych linków afiliacyjnych, czyli tak zwanych reflinków czy refów. Reklamodawca z kolei to właśnie firma, której produkty promujesz. Za skuteczne polecenie reklamodawca płaci wydawcy ustaloną prowizję. Teraz, gdy już wiesz, kim są te osoby, przejdźmy do platformy mylead. mylead jest jedną z ciekawszych platform afiliacyjnych. Mówiąc wprost, jest to miejsce, z którego możesz brać linki do promowania produktów i gdzie naliczyć się później za to wynagrodzenie. Znajdziesz tu setki kampanii różnych marek, takich jak Douglas, Amazon czy Adidas. To mega dobre miejsce, aby wystartować z afiliacją. Pokażę Ci teraz niektóre z tych kampanii i omówię, dlaczego są atrakcyjne. Zobacz, te kampanie są na mylead. Douglas. Popularna sieć perfumerii, z pewnością ją kojarzysz. Promując produkty z Douglasa, możesz zarobić dobre prowizje za każdy sprzedany produkt. Wiesz, o co chodzi. Jeśli masz jakieś fajne perfumy i ktoś cię zapyta, co to za perfumy, gdzie je kupiłeś, no to jak powiesz, że tak powiem ustnie, nie? Kupiłem to w Douglasie, tak się nazywają, tyle kosztują, no to na tym się skończy i nic nie zarobisz. Ale możesz zrobić to tak. Powiedz, hej, kupiłem to przez neta, z tej strony mm, podeślę ci link. Rozumiesz? Wysyłasz link do Douglasa wzięty z mylead i tym samym dajesz sobie szansę na zarobek z polecenia. Kolejna kampania, Amazon. Też pewnie kojarzysz, bo to największy na świecie sklep internetowy. Tu można kupić wszystko. Chodzi o to, że liczba potencjalnych klientów jest tak ogromna, że nie da się na tym nie zarobić. Ok, lecimy dalej. Kolejna kampania. Adidas. Kolejna znana marka, także też nie muszę jej przedstawiać, każdy zna. A jeśli polecasz coś, co każdy zna, to nie musisz tłumaczyć, co to za firma. Polecanie Adidasa może przynieść Ci duże zyski, ponieważ wiele osób szuka oryginalnych produktów tej marki w atrakcyjnych cenach. Przed rozpoczęciem pracy z mylead warto zrozumieć, co oznaczają takie skróty jak C P L, C P S, C P A, P P I, C O D. Oto ich znaczenie. C P L to cost per lead, czyli prowizja za leada, za potencjalnego klienta. Przykładem może być kampania zachęcająca do zapisu na newsletter. C P S, czyli cost per sale, to prowizja za sprzedaż, na przykład polecenie butów czy spodni z Adidasa, które ktoś kupi z Twojego linku. C P A to cost per action, czyli prowizja za określoną akcję, na przykład jazda próbna samochodem, pobranie aplikacji czy rozmowa z doradcą w oddziale. Najlepszym przykładem tej kampanii jest kampania aplikacji mobilnej, czyli ktoś pobiera apkę z Twojego refa, a Ty dostajesz wynagrodzenie. P P I, czyli Pay per Install, to kasa za instalację aplikacji. Na przykład ktoś z Twojego polecenia instaluje na telefonie płatną grę, a Tobie nalicza się prowizja. C O D, czyli Cash on Delivery, To Ci wytłumaczę najlepiej na przykładzie supli, czyli ktoś zamawia suple, kurier mu to przywozi, klient płaci przy odbiorze i wtedy Ty masz prowizję, bo to Ty wrzuciłeś ten link do supli, a jakiś Twój znajomy akurat się zaciekawił i kliknął. MyLead oferuje różne narzędzia, takie jak content lockery, hide linki czy smart linki, które pomogą Ci w promocji produktów. Content lockery pozwalają zablokować dostęp do wybranych treści, aż klient wykona jakąś akcję, na przykład zapis na newsletter. Hide linki umożliwiają ukrycie linku afiliacyjnego. Smart linki automatycznie dobierają najlepszą ofertę dla Twojego ruchu. Omówię Ci to na przykładach. Content lockery są szczególnie użyteczne, kiedy oferujesz wartościowe treści, takie jak e-booki, poradniki czy filmy. Materiał jest zablokowany, więc użytkownik musi wykonać jakąś akcję. To da mu dostęp do materiału, a Tobie prowizję. Hide linki służą ukrywaniu swoich reflinków pod innym tekstem lub obrazkiem. To pomaga w promowaniu ofert, bo klient nie widzi, że klika w link. Smart linki analizują ruch na Twojej stronie i z automatu dobierają najlepszą ofertę pod danego klienta. Ludziom wyświetla się to, co ich interesuje, więc jest duża szansa, że klikną. Wytłumaczę Ci teraz, jak poprawnie wrzucać reflinki. Załóżmy, że chcesz wypromować produkty Adidasa. W MyLead znajdziesz link polecający do tej marki. Będziesz mógł go wrzucić na swoją stronę internetową, bloga czy na social media. I za każdym razem, gdy ktoś kliknie w link i dokona zakupu, Ty otrzymasz prowizję za polecenie. Aby skutecznie promować linki z MyLead, warto stosować się do kilku zasad. Po pierwsze, twórz wartościowe treści, które będą związane z tym, co polecasz. Im ciekawsze są Twoje treści, tym większa szansa, że klient skorzysta z polecenia. Po drugie, używaj grafik, które przyciągają uwagę. To mocno wpływa na klikalność. Po trzecie, uczciwie opisuj produkty czy usługi, które promujesz. Nie przesadzaj, nie bajeruj, tylko pisz jak jest, bo inaczej zrazisz ludzi. Po czwarte, testuj różne kanały promocji. Testuj, co działa u Ciebie najlepiej. Sprawdź, czy lepiej konwertuje Ci blog, Facebook, czy może rolka na Insta. Na ten moment rolki mają najlepsze zasięgi, a więc wszelkie TikToki, shorts na YouTubie czy Reels na fejsie działają najlepiej. No i bądź cierpliwy. Najpierw musisz trochę podziałać, ale to działanie przyniesie efekt, także warto. Ja w pierwszym miesiącu zarobiłem ledwo parę stówek, a dziś, dziś zarabiam ponad sto tysięcy miesięcznie i nie mówię tego, żeby się chwalić, ale żeby pokazać Ci, jak opłacalne jest to zajęcie. Poza kampaniami MyLead oferuje parę innych korzyści. Dostępne są nagrody za osiągnięcia, darmowe e-booki czy blog. Wszędzie tam znajdziesz wartościowe info o branży. Dodatkowo na platformie masz wsparcie mentora, który pomoże Ci, jak tylko będziesz miał jakieś wyzwanie. Dam Ci teraz konkretny przykład, jak zarobić z MyLead pierwsze pieniądze. Załóżmy, że chcesz promować produkty z Amazona. Wybierz kampanię i pobierz swój link afiliacyjny. Udostępnij link na swoich social mediach, takich jak Facebook, Instagram, TikTok czy nawet na swoim blogu. Pamiętaj jednak, że nie chodzi o wrzucenie samego linku. Dlatego pisz wartościowe treści, które zachęcą użytkowników do kliknięcia w Twój link.
Gdy ktoś kliknie w link i dokona zakupu, otrzymasz prowizję za sprzedaż. Pamiętaj, że efektywna promocja wymaga czasu, cierpliwości i twórczego podejścia. Im więcej wysiłku włożysz w promocję, tym masz większą szansę na sukces. Podsumowując, afiliacja to świetna metoda na dodatkowe pieniądze w czasie inflacji. Dzięki platformie mylead możesz natychmiast zacząć promować produkty znanych marek. W środku dostajesz wszelkie potrzebne narzędzia promocji i masz wsparcie mentora. Pamiętaj tylko, że kluczem do sukcesu jest konsekwencja, twórcze podejście i ciągłe doskonalenie swoich umiejętności. Dziękuję Ci bardzo za to, że obejrzałeś to wideo do końca. Mam nadzieję, że już wiesz, jak dorobić dzięki mylead. Jeśli masz pytania lub chciałbyś podzielić się swoimi doświadczeniami, koniecznie zostaw komentarz poniżej. Jeśli uważasz, że to wideo było wartościowe, daj łapkę w górę. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych materiałów, subskrybuj mój kanał. Trzymam za Ciebie kciuki i do zobaczenia w kolejnym filmie.